Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj będzie kontrowersyjnie trochę. Przecież kontrowersja to jest sposób na zdobycie popularności, więc uznałem, że od dziś to ta droga. Nie, tak na poważnie. Pogadamy sobie trochę o kartach. Wczoraj był Prima Aprilis, dzień, którego nie znoszę, bo nie wiem, jak traktować wiadomości. Znaczy wiem, jak je traktować. Właśnie to jest najgłupsze, że wiem, jak je traktować i uważam, że to jest straszna głupota. E, wprowadzanie takiego chaosu, e, śmianie się z tak naprawdę strasznych bzdur, e, które w ogóle nie są śmieszne, tak na dobrą sprawę w wielu przypadkach. Ale cóż, co kto lubi. E, byłem w Bieszczadach, jak część z Was wie. Musiałem sobie uciec na dwa dni z moimi przyjaciółmi. Pochodziliśmy trochę, powędrowaliśmy sobie. Troszkę się tam optyka zmienia. E, na wielki plus już nawet moja żona, znaczy uciekłem, nie uciekłem. E, moja żona sama widziała już, że jestem bardzo <clears throat> dojechany, potocznie mówiąc, i że to jest czas, żebym po prostu wziął gdzieś oddech. To była świetny, świetna decyzja. E, zrobiłem parę zdjęć, wreszcie miałem okazję sobie pobyć spokojnie z aparatem, posiedzieć na kamieniu, e, z dala od wszystkiego i, i to tak naprawdę dwa dni, które mnie oczyściły, to polecam. To jest rewelacyjne dla waszych głów. To jest, jesteśmy z, z, zawaleni tak naprawdę natłokiem informacji, które, e, które sprawiają, że jesteśmy nerwowi, które sprawiają, że jesteśmy pobudliwi. Co, co chwilę coś pika, co chwilę trafia się nam jakieś powiadomienie. To jest nienaturalne, przynajmniej dla mnie prawdopodobnie. Mój organizm nie, nie traktuje tego jak czegoś oczywistego. Eee, dobra, ale wróciłem. Wróciłem trochę mądrzejszy. <clears throat> Odreagowałem też kwestię ostatniego filmu z Elinchromem. Część z Was pewnie zauważyła, że zniknął on z sieci. To było osiem tygodni bardzo ciężkiej pracy, natomiast sprawa jest na razie rozwojowa, nie będę Wam mówił więcej na ten temat w tym momencie. Ja mam swoje przemyślenia. A pogadamy o kartach, o kartach pamięci, bo zacząłem Wam mówić, że ten pierwszego kwietnia to jest taki dzień heheszek, więc tam na niektórych blogach również pojawiły się heheszki związane z tym, <clears throat> że na przykład Nikon ma jeden Z sześć, ma jeden slot X Q D. No i wiem generalnie, że ludzie, którzy się tam teraz śmiali, cieszą się, że o tym mówię, bo to jest pod-, kolej, kolejne podbicie popularności, <clears throat> bo ktoś o tym mówi przecież, tak? Kogoś to ruszyło. Ruszyło mnie nie to nawet, tylko jakby w mojej głowie urodził się troszeczkę inny punkt widzenia na kwestię dwóch slotów kart w aparatach fotograficznych. Z czego to, z czego to wynika?
Co jest tak naprawdę problemem, że te karty są dwie, że potrzebujecie dwóch slotów po to, żeby mieć, albo żeby nie mieć single point of failure, tak? Czyli, czyli pojedynczego punktu, gdzie się coś może wygrzmocić. No to wynika z budowy kart S D i z faktu, że są one zawodne. Ale powiedzcie mi teraz jedną rzecz. Ilu z Was replikuje dane w swoich laptopach, jak macie na przykład, nie wiem, dyski S S D, N V M E, to ile osób redunduje te dane? Rączki w górę, no. <clears throat> Dużo Was jest? Wiecie, że ta technologia generalnie produkcji pamięci flash ewoluowała bardzo mocno, że dzisiaj e, część z tych problemów, które występowały na początku, już nie istnieją. E, duża część zależy oczywiście od kontrolera pamięci, który dba o to, żeby te dane były w równy sposób dystrybuowane po całej pamięci. E, może to nie jest wcale potrzebne. Wiecie, co się dzieje w siedzibie SanDisk, kiedy pojawia się na rynku kolejny aparat, który ma dwa karty S D? Strzelają korki szampana. To jest taka nasza fajna kalkulacja, że mamy dwa sloty S D, więc kupujemy sobie dwa razy więcej kart, ale wracamy do domu oczywiście mówiąc, kupiłem sześćdziesiąt cztery giga, no ale będziesz po nich pisał jak po trzydziestu dwóch, no masz trzydzieści dwa niż sześćdziesiąt cztery. W dodatku z powodu natury kart S D, te całe sześćdziesiąt cztery giga, czy te twoje sto dwadzieścia osiem giga, to się zepsuje prawie w tym samym czasie. Albo w tym samym czasie je wymienisz, bo przecież jak kupisz kolejne dwie karty, no to nie pozwolisz, żeby nowa pisała za starą, no bo przecież to nie ma sensu. Przecież to jest idealny interes. Ja chciałbym być producentem kart dzisiaj. Ja chciałbym wam sprzedawać dwa razy więcej kart. A może gdzie indziej jest problem? Może to karty powinny być mniej zawodne? Może powinny działać tak jak dyski N V M E? Może to byłby jakiś lepszy sposób. Może te dyski, które są prze-, prze-, przewidziane na milion cykli zapisu odczytu i mogą w waszych komputerach wytrzymać dziesięć lat, to jest dowód na to, że pojedyncza pamięć może działać bezawaryjnie na przykład, nie wiem, przez trzy cztery lata w waszych aparatach, które wcale nie generują tak dużo danych. Jakbyście na to spojrzeli z boku, to uwierzcie mi, nie trzymacie, e, palca na spuście, bo można to łatwo przeliczyć. Żywotność waszej migawki razy średni rozmiar pliku da wam informację o tym, ile tych plików przepłynie przez wasze karty pamięci. To nie jest tak dużo. To nie jest wcale tak dużo. Także takie heheszki, e, że coś ma jeden slot S D bez takiego zastanowienia się nad tym, czy może to nie idzie w dobrym kierunku, bez zastanowienia się nad tym, czy na pewno te dwa sloty są potrzebne i dlaczego są cały czas dwa sloty, bo ja nie, ja nie chcę mieć dwóch slotów S D w pamięci, nie, w, w aparacie. Ja nie potrzebuję w żadnym urządzeniu redundować pamięci. Nie redunduję pamięci RAM, jeśli ją redunduję, to po to, żeby ona działała szybciej, żeby zwiększyć jej przepływność danych.
Ale nie po to, żeby mi się w jakiejkolwiek pamięci dwa razy to samo zapisywało, bo ja bym chciał mieć nośnik, który jest niezawodny. Oczywiście zdarzają się wypadki, zdarzają się w przypadki błędnych zapisów w kartach Q X D. Zdarzają się one dużo częściej w kartach S S D, co wynika z natury i z budowy tych kart. Natomiast świat dąży do tego, żeby te nośniki były coraz lepsze i do tego, żeby, żeby replikacja nie była potrzebna. Bo jeszcze jest jeden, y, ważny szczegół. E, replikacja waszych danych, e, przy zapisie w postaci drugiego slotu, drugiej karty S D pomaga wtedy, kiedy wasz aparat działa bezbłędnie. To tak naprawdę ten drugi port leczy błędy pierwszej z kart. Tyle w temacie. Jeśli gdzieś potknie się wasz aparat, co jest całkowicie możliwe, to jest tylko urządzenie elektroniczne, to nawet cztery sloty S D wam nie pomogą, bo po prostu cały zapis pójdzie źle. Tak to wygląda. Tak to wygląda. To nie jest tak, że <clears throat> dwoma slotami S D rozwiążecie wszystkie problemy tego świata. I oczywiście podniosą się tu głowy, że mnie to dupsko uratowało nieraz, że miałem dwa sloty. Tak, no pewnie posługiwałeś się kartami S D. Generalnie awaryjność kart Q X D jest niższa z kilku powodów. No, z tego podstawowym jest to, że jest ich mniej na rynku i niestety z tym ja nie jestem w stanie dyskutować. <clears throat> Firma Sony też tutaj robi trochę gównianą robotę, bo nie są w stanie udostępnić takiej informacji jak ilość cykli odczytów zapisów, co jest dla mnie podstawową informacją. Przeszukałem cały internet i nie udało mi się dotrzeć do takiej informacji. Natomiast moja konkluzja jest taka. Nie wymagajcie od aparatów, e, aby były w nich dwie karty S D. Wymagajcie od producentów, aby dostarczyli wam niezawodny jeden nośnik, e, który nie będzie sprawiał problemów. W mojej ocenie to jest oszczędność pieniędzy, oszczędność kosztu pojedynczego bajta, e, i wygody. Bo ja nie chcę mieć pięćset kart obok siebie, bo pewnie zaczną mi się gubić. Nie chcę ich opisywać, nie chcę się z nimi bawić, bo to dla mnie nie ma żadnego sensu. Może rozwiązaniem jest, e, to, aby wewnątrz każdego aparatu była na przykład, był jakiś storage pięćset dwanaście gigabajtów, e, który jest, e, waszym backupem, który sobie możecie uruchomić. To, to, to nie jest wbrew pozorom takie głupie rozwiązanie, bo ilość cykli zapisu to każdy sprzęt się zużywa. Sprzęt nie jest produkowany do końca waszego życia i nie chcielibyście mieć tego sprzętu dzisiaj do końca waszego życia, bo przecież nie mielibyście o czym kłapać, gdybyście kupili jeden aparat na całe życie. Przecież chcecie zmieniać aparaty, chcecie mieć coraz lepsze. Od czasu do czasu chcecie sobie zmieniać te aparaty, żeby się lepiej poczuć. To są nieuzasadnione zakupy, które mają zasadność w tym, żebyście się czuli lepiej. Taka jest prawda. Taka jest prawda. Więc nie chcecie mieć jednego urządzenia do końca życia. Nie chcecie mieć jednego telefonu do końca życia, a ilość danych, które dzisiaj mielą wasze komputery, pecety, tablety, codziennie, kiedy zapisują dane tymczasowe na swoje dyski, jest olbrzymia. I w przypadku dysków N V M E, dysk nowej generacji dysków S S D, jak spojrzycie sobie na wykresy awaryjności, to się zdziwicie, bo ta awaryjność pikuje w kierunku zera. Zera.
To tak okiem, tak mój głos w tej sprawie. Zanim się zaczniecie z czegoś naśmiewać, to sobie to przemyślcie, bo możecie się trochę czasami wygłupić. Ja nie lubię bardzo takiego prześmiewania się i jeszcze jednej rzeczy nie lubię, którą obserwuję na tych wszystkich forach. Nikoniarze śmieją się z soniarzy, soniarze śmieją się z nikoniarzy, cały świat śmieje się z użytkowników Fuji, a później spotykacie się na szczycie góry, kiedy robicie zdjęcia, wyciągacie sobie ręce i rozmawiacie. I jaki to ma cholera sens? Przecież tak naprawdę na końcu tego kija są zdjęcia, jest fotografia, są efekty. Gdzie jest miejsce na prześmiewanie? No ja też się mogę śmiać z użytkowników SONY dzisiaj, że produkują telewizory Bravia, a nie potrafią sobie zrobić porządnego wizjera. Ale są ludzie, którym ten wizjer w zupełności w niczym nie przeszkadza, bo każdy dobiera sprzęt tak, żeby pracowało mu się dobrze, tak, żeby miał fajny ekosystem, dużo obiektywów i tutaj SONY góruje. E, tak, żeby miał szybki e, autofokus i tutaj SONY także ma potężną przewagę. Być może jest już gonione przez inne marki, ale to się okaże. Natomiast kurde, prześmiewanie się nawzajem, dlatego że jeden ma inne logo niż na jednym aparacie niż na innym, przecież to jest totalna bzdura, to jest totalna głupota, wy tego nie widzicie? Jezus, nawet jak chcecie zostać, zaistnieć w ramach jakiejś marki, nie wiem, stać się pucybutem SONY, Fuji, czymkolwiek, to uwierzcie mi, jeśli wejdziecie w ten nurt, staniecie się co najwyżej elementem już przemijającej mody. W momencie, kiedy zaczniecie, wasz czas zacznie się kończyć. Tyle. Nie będziecie tam nikim. To są zbyt duże organizacje, żeby w ogóle zwróciły na was uwagę. Dopóki będą na was zarabiać, będą się z tego cieszyć i tyle, bo złapali frajera, który będzie robił za nich robotę. Koniec, kropka. To są korporacje, ludzie. Sorry. Sorry, winę tu. Dobra, jeszcze powiem wam jedną ciekawą rzecz, bo też mnie to irytuje. Nie wiem, czy wiecie, jakie są różnice między kartami S D, S D X C i S D H C. To czytałem wiele bzdur na stronach Komputronika na ten temat. Komputronik twierdzi, że karty S D X C mają unikalny system F A T, X F A T. Są wyposażone w unikalny system X F A T. Ktoś to przetłumaczył bez zrozumienia, bo X F A T to jest system plików i każdą kartę możecie sformatować w systemie X F A T, ale nie zawsze to zwyczajnie ma sens. Bo system X F A T generalnie poza tym, że potrafi e, przechowywać większe pliki, nie ma ograniczenia do rozmiaru pliku na poziomie czterech gigabajtów, tylko dlatego, że F A T trzydzieści dwa był projektowany w dziewięćdziesiątym piątym roku, że nikt nie przypuszczał, że będą karty trzydzieści dwa gigabajty i że pliki będą miały ol-, olbrzymie rozmiary, bo wtedy nie myślano tymi kategoriami. Ktoś zarezerwował po prostu w strukturze alokacji cztery bajty i na tych czterech bajtach wchodzą, e, przepraszam, cztery bajty, tak. I tam, tam generalnie wchodzi rozmiar pliku, można maksymalnie zapisać w okolicach czterech gigabajtów.
Koniec, kropka. Koniec, kropka. Taka historia. Poprawiono to w exfacie, który jest bardziej kompatybilny, bardziej uniwersalny, ma rozmiar bufora sięgający chyba trzydziestu dwóch megabajtów, z czym trzeba uważać, bo duży generalnie nie rozmiar bufora, tylko rozmiar klastra. Bo tutaj zaraz po tym filmie myślę, że będę miał dużo ludzi, którzy będą szukali merytorycznych dziur w tym filmie. Eee, ten rozmiar klastra ma sens przy dużych plikach, bo wtedy macie jakby, no łatwiej się, szybciej się nosi, yy, małe pudełka w dużych pudełkach i to generalnie do tego służy klaster. A klaster ma jeden problem, e, może należeć maksymalnie do jednego pliku, więc jeśli, e, jeżeli rozmiar klastra, który wybierzecie, e, nie będzie e, potrafił mm, dzielić e, bez reszty e, rozmiaru pliku, który macie, no to zostanie wam jakaś duża dziura. Jeżeli tych dziur wam dużo zostanie, to stracicie sporo miejsca na swojej karcie S D. No i trzeba się zastanowić, jak ten rozmiar klastra dobrać do plików, którymi się posługujecie, żeby było optymalnie. Najczęściej się nad tym nie zastanawiacie i formatujecie tak, jak jest. Jeżeli ktoś sobie chce przeprowadzić testy, to niech sobie ustawi maksymalny rozmiar klastra, później minimalny rozmiar klastra i policzy, ile plików mu wchodzi. Ja miałem różnicę dwanaście procent, co przekładało się przy karcie trzydziestodwugigabajtowej na jakieś cztery gigabajty straty. Dużo mało, wszystko zależy, dużo mało od tego, jakimi się posługujecie kartami. Dla niektórych cztery gigabajty to nic, dla niektórych to bardzo dużo. I tyle. To jest różnica między tymi dwoma typami kart. Oczywiście możecie sobie karty, karty o rozmiarze do trzydziestu dwóch gigabajtów zwyczajowo nazywają się S D H C. Karty o rozmiarach powyżej, czyli od sześćdziesięciu czterech wzwyż, to są S D X C, no bo wiadomo, że jest więcej powierzchni, ten bufor może być, ten klaster może być większy, jakby nikt tam nie płacze nad tą stratą i to jest generalnie główna różnica. E, oczywiście przy tych większych kartach najczęściej możecie mieć zredundowany ten port, e, ten cały, tą szynę danych, więc możecie sobie kupić karty U S H dwa, te szybsze, e, które mają trzysta mega na sekundę. Czy jest sens? No testowałem to przy okazji ostatniego artykułu. Jeśli posługujecie się plikami skompresowanymi, e, to różnica sięga aż sześćdziesięciu procent, co marketingowo brzmi fantastycznie. E, tylko te sześćdziesiąt procent przy plikach nieskompresowanych to jest e, e, oszczędność czasu w przypadku opróżniania bufora o siedem sekund. siedem sekund już nie brzmi tak dobrze i tak P R-owo jak sześćdziesiąt procent, jakbyśmy na to nie spojrzeli. W przypadku plików nieskompresowanych, bo tu mówię o plikach skompresowanych, w przypadku plików nieskompresowanych ta różnica w przypadku, no, na Fuji jest dużo większa, bo tutaj będę mówił o tym, co sprawdzałem. I tam zapis na kartach dziewięćdziesiąt mega to był opróżnianie bufora na kartach dziewięćdziesiąt mega zabierało około czterdziestu dwóch sekund. E, w przypadku tej szybkiej karty trzysta mega spadało do dwunastu sekund, więc jakby tutaj już ten zysk siedemdziesiąt procent to faktycznie ma sens, no ale z drugiej strony, jeżeli możecie włączyć w swoich aparatach kompresję bezstratną, to co to za problem? No to, to po co wydawać ekstra dużo kasy na awaryjną kartę S D, która po czasie się zepsuje? Oczywiście ta karta ma sens w przypadku filmujących. Tam, jeżeli ktoś robi filmy w cztery K z dużą przepływnością, to dla niego taka karta jest po prostu, jedziemy tunelem, to obowiązek. Jest mu potrzebna, więc tyle. Tyle. Powiedziałem wam o kartach, powiedziałem wam o tym, co myślę na temat, na temat redundancji slotów. Powiedziałem wam, żebyście się z siebie nie śmiali, bo to jest głupie. Robicie, robicie dobrze tylko jakimś tam brandom, ale nikomu więcej. Bez względu czym fotografujecie, jeśli robicie to dobrze, jeśli macie wyczucie, to efekty będziecie mieć świetne. I skończcie takie błazenady, bo to naprawdę robi się trochę dziecinne, nie? Tak mi się trochę wydaje. Dobra, pozdrawiam was serdecznie, jadę do pracy, mam przed sobą parę ciężkich dni. Pozdrawiam was i myślcie o tym, co czytacie.